Podczas przenoszenia poszkodowanego na salę operacyjną jeden z sanitariuszy w kocu, którym był owinięty mężczyzna, znajduje nóż. Duży, kuchenny do siekania warzyw z czarnym plastikowym trzonkiem. Cały pokryty zaschniętą krwią. Przekazuje go pielęgniarce, która wkłada nóż do plastikowego worka, a następnie oddaje policji. Funkcjonariusze zdejmują z niego odciski palców sprawcy. Technicy zabezpieczają miejsce zbrodni, zbierają ślady, fotografują. Na wieszaku przy wejściu do mieszkania państwa J wisi biała kurtka z czarnymi wstawkami, która nie należy do nikogo z domowników. Policjanci wzywają psa tropiącego. Ten jednak doprowadza policjantów jedynie na sąsiednie podwórko i w okolicach parkanu gubi ślad zapachowy. W koszu na brudną bieliznę znajdują drugi nóż, mniejszy, z drewnianą rączką, również ze śladami krwi. Wygląda, jakby ktoś próbował zetrzeć swoje odciski palców. Przekazują go do ekspertyzy. Podczas gdy policjanci zabezpieczają miejsce zbrodni, dzwoni telefon. Wanda J. chce podnieść słuchawkę, ale prowadzący śledztwo wyręcza ją. Odzywa się kobieta. Tu Julita, zastałam Romka albo Zbyszka. W tle słychać grające radio i płacz dziecka. Słucham? Pyta funkcjonariusz. Nieznajoma odkłada słuchawkę. 3 minuty później dzwoni ponownie. Tym razem pyta o Alberta. Już nie słychać żadnych odgłosów. Znów się rozłącza. Pierwszy podejrzany, 39-letni Zbigniew J. jest przeciwieństwem brata. Samotnik, nie ma dziewczyny, nie utrzymuje z nikim kontaktów towarzyskich. Razem z Romanem, młodszym o 6 lat, pracuje w zakładzie kowalskim w Raszynie. Bracia nie mają wspólnych znajomych. Zbigniew nigdy nie uczestniczy w przyjęciach u Romana. Jest nałogowym alkoholikiem, zwykle pije sam we własnym pokoju. Według zeznań matki po alkoholu nie bywa agresywny. W momencie zatrzymania ma we krwi 2,56 promila alkoholu. Nie przyznaje się do zabójstwa brata. To pomyłka. Jak wszedłem do pokoju, Roman leżał już rozebrany do slipek i miał rany na brzuchu, powtarza. W domu nie było nikogo. Gdy go zobaczyłem, miał zamknięte oczy. Potem przyjechał lekarz, kazał mi znaleźć informację o jego grupie krwi. On nie miał wrogów. Był po rozwodzie z żoną, miał córkę, chyba utrzymywał z nią kontakt. Miał też dziewczynę, chyba Edytę, mieszkała we Włochach. Ostatnio nie widziałem go z żadną inną dziewczyną. Nie wiem, kto chciał go zabić. Podczas kolejnych przesłuchań Zbigniew nie zmienia zeznań. Policja przesłuchuje okolicznych mieszkańców. Ich zeznania nie posuwają śledztwa naprzód. Nic nie widzieli, niczego nie słyszeli. Ludzie zaczynają konfabulować. Pojawia się plotka, że Romana załatwili Ukraińcy albo ruska mafia. Jeden z sąsiadów mówi, że kilka dni wcześniej Roman przychodził do niego po pożyczkę.
Potrzebował na haracz, chciał 4000 złotych. Nie pożyczyłem mu tylko dlatego, że nie mam ani grosza oszczędności, zeznaje jeden z sąsiadów, który z Romanem chodził do podstawówki. Mijają 4 dni. Zbigniew J. nadal przebywa w areszcie. Jego brat wciąż nie odzyskuje przytomności. Policjanci w dalszym ciągu dokonują rutynowych przesłuchań sąsiadów. 3 przecznice od domu J mieszka młoda kobieta z dzieckiem, która zeznaje, że w dniu tragedii przyszła do niej dziewczyna Romana, Monika Stańczak. Była zdenerwowana, dzwoniła kilka razy do kogoś, ale nie wiem do kogo i pod jaki numer. Została na noc, bo nie miała gdzie spać. Nie mam pojęcia, gdzie mieszka i gdzie może być teraz.